Po 60. roku życia wiele osób zaczyna odczuwać spadek siły w nogach, trudności w poruszaniu się czy uczucie ciężkości. Często winą obarcza się wiek lub brak ruchu, nie podejrzewając, że przyczyna może leżeć na talerzu. Owoce, uznawane za symbol zdrowia, mogą w tym wieku działać odwrotnie, jeśli spożywane są bez świadomości ich wpływu na organizm. To, co wcześniej służyło ciału, teraz może je stopniowo osłabiać, zwłaszcza jeśli chodzi o krążenie i regenerację mięśni. Wielu seniorów codziennie sięga po winogrona, banany czy sok pomarańczowy, wierząc, że to naturalne i lekkie przekąski. Jednak niewielu zdaje sobie sprawę, że niektóre owoce zawierają duże ilości fruktozy i mają wysoki indeks glikemiczny. To oznacza szybki wzrost poziomu cukru we krwi, co prowadzi do stanów zapalnych i pogorszenia krążenia, a szczególnie w kończynach dolnych. Nogi stają się słabsze, bardziej zmęczone, a regeneracja mięśni znacząco się wydłuża. Zmiany w układzie krążenia, spowolniony metabolizm i mniejsza zdolność do przetwarzania cukrów sprawiają, że owoce trzeba traktować z większą ostrożnością. Nie chodzi o to, by całkowicie z nich rezygnować, lecz by wybierać je mądrze, świadomie i z uwzględnieniem kondycji organizmu. Owoce spożywane bez dodatku białka czy tłuszczu powodują gwałtowne skoki insuliny i zmęczenie mięśni. A to z czasem przekłada się na osłabienie nóg, brak stabilności i większe ryzyko upadków. Największym wyzwaniem jest to, że wiele z tych owoców wygląda niewinnie. Są kolorowe, soczyste, naturalne. Ale właśnie w tej pozornej lekkości kryje się problem, szczególnie po 60, kiedy organizm reaguje inaczej niż kiedyś. Cukier z owoców może blokować tlen i składniki odżywcze potrzebne mięśniom do regeneracji i działania. Dlatego warto wiedzieć, które owoce wspierają Twoją sprawność, a które, mimo dobrych intencji, mogą ją osłabiać. W tym materiale poznasz owoce, które mogą sabotować Twoją siłę i mobilność, jeśli masz ponad 60 lat. Dowiesz się, dlaczego niektóre z nich wpływają negatywnie na krążenie, napięcie mięśni i ogólne samopoczucie. Wiedza ta nie ma cię przestraszyć, ma cię uzbroić w zrozumienie i wybór, bo twoje nogi zasługują na to, by nieść cię dalej z lekkością, stabilnością i siłą, którą możesz zachować na długie lata.
Zasubskrybuj kanał. Tutaj znajdziesz rzetelne i praktyczne treści, które pomogą Ci zadbać o zdrowie fizyczne i psychiczne. Profilaktyka chorób, wskazówki dotyczące zdrowych nawyków, dobrostan i jakość życia. Włącz powiadomienia i śledź nasze nowości, aby żyć w większej równowadze i lepszym zdrowiu. A teraz kontynuujmy. Winogrona od dawna kojarzą się ze zdrowiem. Lekkie, łatwe do podania, pełne naturalnej słodyczy. Jednak po 60 ich wpływ na organizm może być bardziej szkodliwy niż się wydaje. Zawierają one duże ilości fruktozy, która nie trafia bezpośrednio do krwi, lecz obciąża wątrobę. A to z kolei wpływa negatywnie na układ krążenia i zdolność mięśni do regeneracji. Fruktoza zawarta w winogronach zwiększa poziom kwasu moczowego, który blokuje działanie tlenku azotu, substancji niezbędnej dla elastyczności naczyń krwionośnych. Gdy tlenek azotu nie działa prawidłowo, naczynia się zwężają, a krążenie w nogach ulega pogorszeniu. W efekcie mięśnie otrzymują mniej tlenu i składników odżywczych, co wpływa na ich osłabienie. Ciało zaczyna odczuwać zmęczenie nóg, sztywność i spadek siły mimo pozornej aktywności. Winogrona nie dają uczucia sytości. Są lekkie, ale nie sycą, przez co łatwo zjeść ich zbyt dużo. Seniorzy często traktują je jako zdrową przekąskę, nie wiedząc, że mogą w ten sposób przeciążać swój układ naczyniowy. Tradycyjna medycyna wschodnia traktuje jedzenie nie jako dobre lub złe, lecz jako coś, co działa na organizm w określony sposób. I w tym przypadku winogrona działają jak paliwo pozbawione kontroli, szybkie, niestabilne i wyczerpujące. Z wiekiem organizm nie przetwarza cukrów tak sprawnie jak kiedyś, dlatego owoce bogate w fruktozę wymagają większej ostrożności. Winogrona spożywane samodzielnie, bez źródeł tłuszczu lub białka, powodują nagłe skoki cukru i spadki energii. Te gwałtowne zmiany obciążają układ nerwowy i prowadzą do zmęczenia mięśni nóg. Co gorsza, to zmęczenie często pozostaje niezauważone, dopóki nie przełoży się na utratę sprawności. Ograniczenie winogron po 60 nie oznacza rezygnacji ze smaku, lecz świadomy wybór dla lepszej jakości życia. Zamiast sięgać po pełne miski tych owoców, warto zastanowić się nad ich ilością i kontekstem spożycia. Połączone z białkiem lub tłuszczem w małych porcjach mogą być lepiej tolerowane przez organizm. Twoje nogi odwdzięczą się większą lekkością, stabilnością i siłą w codziennym poruszaniu się.
Banany uchodzą za jedne z najbezpieczniejszych owoców, są łatwe do strawienia, delikatne i kojarzone z dobrym źródłem potasu. Jednak po 60. roku życia ich działanie może być bardziej złożone i nie zawsze korzystne. Zawierają sporo prostych węglowodanów, które szybko podnoszą poziom cukru we krwi. A to przy częstej insulinooporności w tym wieku może pogłębiać zmęczenie mięśni i destabilizować energię. Wielu seniorów zaczyna dzień od banana z herbatą lub kromką chleba, sądząc, że to lekka i zdrowa opcja. Jednak taki posiłek jest ubogi w białko i tłuszcz, co oznacza brak amortyzacji dla cukrów prostych. W efekcie cukier we krwi gwałtownie rośnie, a potem szybko spada, zostawiając ciało wyczerpane. Z czasem ten cykl powoduje stany zapalne, szczególnie w mikrokrążeniu kończyn dolnych. Mięśnie nóg, aby się regenerować, potrzebują stałego dopływu tlenu i składników odżywczych, a nie skoków glukozy. Badania wykazały, że nawet owoce o średnim indeksie glikemicznym, jak banany, mogą powodować niekorzystne reakcje u osób starszych z zaburzoną tolerancją glukozy. Taka niestabilność metaboliczna bezpośrednio przekłada się na siłę i wydolność nóg, choć nie od razu zauważalna, prowadzi do stopniowego osłabienia. W medycynie tradycyjnej banany spożywa się rzadko w pojedynkę, raczej jako dodatek, na przykład z jogurtem lub orzechami. Tłuszcz i białko spowalniają wchłanianie cukru i chronią organizm przed jego gwałtownym działaniem. W kulturze zachodniej często pomijamy te zasady, jedząc banany szybko i w biegu. Efekt? Krótkotrwała energia i długotrwałe przeciążenie układu naczyniowego oraz mięśniowego. Zamiast eliminować banany całkowicie, warto zrozumieć, jak je wkomponować w dietę świadomie i bezpiecznie. Jedzone z dodatkami wspierającymi równowagę metaboliczną mogą wciąż mieć swoje miejsce w jadłospisie. Ale traktowane jako samodzielna przekąska mogą z czasem odbierać siłę twoim nogom. Świadomość tych reakcji to pierwszy krok do zdrowszego i bardziej stabilnego starzenia się. Ananas i arbuz uchodzą za orzeźwiające i lekkie owoce, idealne na ciepłe dni i lekką przekąskę. Jednak ich działanie na organizm po 60. roku życia bywa zaskakująco niekorzystne, szczególnie dla mięśni i krążenia. Oba owoce mają wysoki indeks glikemiczny, co oznacza szybkie podnoszenie poziomu cukru we krwi, a to prowadzi do nagłych spadków energii i przeciążenia układu naczyniowego. Ananas zawiera bromelinę, enzym o działaniu przeciwzapalnym, co daje mu pozytywną reputację.
Jednak jego wysokie stężenie fruktozy oraz kwasów może prowadzić do mikrozapaleń ścian naczyń krwionośnych. Wrażliwe ciało seniora reaguje zatrzymywaniem wody, czy co objawia się obrzękami nóg i uczuciem ciężkości. Mięśnie otrzymują mniej tlenu i trudniej im się regenerować po wysiłku. Arbuz natomiast, mimo że składa się głównie z wody, szybko podnosi poziom cukru we krwi. Zawiera niewiele błonnika, tłuszczu i białka, więc nie daje uczucia sytości ani wsparcia dla mięśni. Spożywany w dużych ilościach może rozcieńczać elektrolity, takie jak potas i magnez, powodując skurcze i osłabienie nóg. W efekcie ciało jest nawadniane, ale niedożywione, co pogarsza sprawność fizyczną. Wielu seniorów nie zauważa, że ich codzienne zmęczenie lub obrzęki mogą być reakcją na owoce, które jedzą. Arbuz i ananas, mimo świeżego smaku, są przykładami ukrytych sabotażystów energii i mobilności. Jeśli po ich spożyciu czujesz sztywność lub puchnięcie nóg, warto rozważyć zmianę nawyków. Ciało daje sygnały, których nie można ignorować, zwłaszcza z wiekiem. Nie oznacza to, że trzeba całkowicie zrezygnować z tych owoców, lecz że trzeba podejść do nich z rozwagą. Małe porcje spożywane z dodatkami białkowymi lub tłuszczowymi mogą być lepiej tolerowane, ale traktowane jako główny składnik posiłku lub przekąska mogą osłabiać nogi, zamiast je wspierać. Świadome wybory żywieniowe po 60. roku życia to fundament zachowania siły i równowagi. Suszone owoce, takie jak rodzynki, daktyle czy suszone mango, często traktowane są jako zdrowe przekąski. Jednak wraz z usunięciem wody ich zawartość cukru staje się skondensowana i wyjątkowo intensywna. Kilka małych kawałków potrafi dostarczyć tyle glukozy, co cały posiłek, a często jemy je bez umiaru. Dla seniorów z wrażliwym układem krążenia to duże obciążenie dla naczyń i mięśni nóg. Soki owocowe, a nawet te świeżo wyciskane, działają podobnie, szybko podnoszą poziom cukru bez wsparcia błonnika. Płynny cukier trafia do krwi niemal natychmiast, wywołując gwałtowną reakcję insulinową. Brakuje tu struktury, która pozwalałaby organizmowi powoli przetwarzać naturalną fruktozę. To sprawia, że energia rośnie nagle, a potem spada gwałtownie, zostawiając mięśnie osłabione.
Mięśnie nóg, by zachować siłę, potrzebują stałego, stabilnego dopływu energii i tlenu, a nie cukrowych skoków. Długotrwałe spożycie suszonych owoców i soków owocowych sprzyja mikrozapaleniom naczyń włosowatych. To właśnie w nogach i stopach pojawiają się pierwsze objawy: zmęczenie, utrata równowagi i skurcze. Z czasem może to prowadzić do spowolnionej regeneracji i zwiększonego ryzyka upadków. Co gorsza, zarówno suszone owoce, jak i soki są często spożywane jako szybka energia, gdy czujemy zmęczenie. W rzeczywistości dają one tylko krótkotrwały efekt pobudzenia, po którym następuje jeszcze większe wyczerpanie. Organizm przestaje funkcjonować w sposób stabilny, a mięśnie nóg odczuwają skutki tych wahań najbardziej. Zamiast energii pojawia się chwiejność, brak siły i trudność w poruszaniu się. Zamiast rezygnować całkowicie, warto ograniczyć ilość i zmienić kontekst spożycia tych produktów. Suszone owoce mogą być dodatkiem do potraw bogatych w białko i tłuszcz, a soki lepiej zastąpić całymi owocami, jedzonymi powoli. Chodzi o tempo, strukturę i równowagę. To one wspierają zdrowe starzenie się. Twoje nogi potrzebują więcej niż cukru. Potrzebują stabilności, której te formy owoców nie dają. Owoce z puszki, choć miękkie i łatwe do spożycia, często są zanurzone w syropach pełnych cukrów prostych i konserwantów. Proces konserwacji pozbawia je enzymów, błonnika i wielu cennych mikroelementów. Zamiast wspierać zdrowie, obciążają wątrobę i układ naczyniowy, zwłaszcza u osób starszych. Dla nóg oznacza to większą tendencję do obrzęków, stanów zapalnych i uczucia ciężkości. Cukier zawarty w syropach konserwowych jest często formą syropu glukozowo-fruktozowego, wyjątkowo szkodliwego dla naczyń krwionośnych. Spożywany regularnie prowadzi do wzrostu stanu zapalnego w całym organizmie, co najbardziej odbija się na kończynach dolnych. Naczynia tracą elastyczność, a mięśnie stają się gorzej odżywione i wolniej się regenerują. Utrata sprawności może postępować niezauważenie dzień po dniu. Owoce z puszki często trafiają na talerze seniorów w szpitalach, domach opieki czy w gotowych deserach. Ich tekstura wydaje się przyjazna, ale to pozorne bezpieczeństwo może nieść realne zagrożenia. Organizm osoby starszej gorzej radzi sobie z konserwantami, sztucznymi dodatkami i nadmiarem cukru. Skutkiem są zmęczone nogi, trudności w chodzeniu i większe ryzyko zaburzeń równowagi.
W badaniach wykazano, że dieta bogata w owoce przetworzone wiąże się ze spowolnieniem chodu, osłabieniem siły mięśniowej i wzrostem markerów zapalnych. A przecież celem diety po 60. roku życia jest ochrona mobilności i niezależności na długie lata. Wybierając świeże owoce, spożywane z rozwagą i w odpowiednich połączeniach, wspierasz swoje ciało. Każdy wybór ma znaczenie, także ten z pozoru najmniejszy. Siła nóg nie pochodzi z miękkości i słodyczy, pochodzi z równowagi, stabilności i świadomych decyzji. Owoce mogą wspierać zdrowie, ale tylko wtedy, gdy są spożywane w odpowiedniej formie i ilości. Po 60 każdy element diety ma większy wpływ na codzienne funkcjonowanie, a twoje nogi zasługują na to, by nieść cię pewnie przez każdy dzień.